Rozdział pierwszy. Chaos w lesie. W Pupilkowie było słoneczne, jesienne popołudnie. Liście na drzewach mieniły się ciepłymi odcieniami złota i czerwieni, a lekki wiatr tańczył z nimi w powietrzu. Las żył przygotowaniami do zimy. Zwierzęta uwijały się wśród drzew i polan, zbierając ostatnie zapasy do wspólnego spichlerza. Był to ogromny pień starego dębu, zabezpieczony solidnym zamkiem, by żadne niespodziewane głodomory nie dobrały się do zgromadzonych skarbów. Lisiczka Ruda i wiewiórka Łucja miały ważne zadanie. W tym roku to one były odpowiedzialne za pilnowanie klucza do spichlerza, który zawsze miały ze sobą nosić na łańcuszku. To ogromne zaufanie, powiedział kiedyś borsuk Marcel, najstarszy i najmądrzejszy mieszkaniec lasu. Nie zawiedźcie nas, dziewczyny. Na początku wszystko szło zgodnie z planem. Zwierzęta pracowały w harmonii, zanosząc orzechy, żołędzie i jagody do spichlerza, a Ruda i Łucja pilnowały klucza. Jednak pewnego dnia, gdy prace zbliżały się do końca, dziewczyny postanowiły zrobić sobie przerwę. Chodźmy pograć w berka na polanie, zaproponowała Ruda, a Łucja ochoczo przytaknęła. Klucz, jak zawsze, zawisł na gałęzi nieopodal. Tu będzie bezpieczny, powiedziała wiewiórka, zanim razem z lisiczką rzuciły się w wir zabawy. Gdy słońce zaczęło powoli chować się za horyzont, dziewczyny wróciły na swoje miejsce. Wtedy stało się coś strasznego. Gdzie jest klucz? Zawołała nagle Ruda, spoglądając na pustą gałąź. Jak to gdzie? Przecież był tutaj! Odpowiedziała zaskoczona Łucja, skacząc bliżej, jednak gałąź była pusta. Obie zaczęły gorączkowo przeszukiwać okoliczne krzaki i trawę, ale klucza nigdzie nie było. To twoja wina, Łucjo! Powinnaś była lepiej pilnować albo zabrać go ze sobą, powiedziała Ruda z wyrzutem machając ogonem. Moja? Przecież to ty zaproponowałaś zabawę. Mogłaś się upewnić, że klucz jest dobrze schowany, odparła oburzona Łucja. Ich głosy zaczęły się podnosić, a zarzuty padały coraz ostrzejsze. Jednak po chwili obie zrozumiały, że nic im to nie da. Czekaj, może nie mówmy nikomu, przynajmniej na razie, zaproponowała Łucja, spoglądając niepewnie na lisiczkę. Znajdziemy klucz, zanim ktoś zauważy, że go nie ma. Nie ma co siać paniki.
Masz rację, przyznała Ruda, mimo że nadal była na Łucję zła. To na pewno jakaś drobnostka. Może spadł gdzieś do dziury albo wiatr porwał go gdzieś dalej. Jutro będziemy szukać od rana, bo zaraz będzie robić się ciemno. Następnego dnia jednak sprawy zaczęły się komplikować. Borsuk Marcel przyszedł z wielką torbą orzechów. Dziewczyny, otwórzcie spichlerz, muszę dorzucić zapasy, powiedział swoim poważnym tonem. Ruda i Łucja wymieniły porozumiewawcze spojrzenia. Ojej, Marcelu, wiesz, klucz, klucz, zostawiłam go w domu. Tak, tak, w domu, żeby był bezpieczny, powiedziała szybko Ruda, robiąc niewinną minę. Dokładnie, jest u Rudej w domu, bezpieczny. A teraz musimy iść, bo teraz jesteśmy zajęte. Bardzo zajęte, dodała Łucja, skacząc z gałęzi na gałęź, jakby dla poparcia słów. Borsuk zmrużył oczy ze zdziwienia, ale nie drążył tematu. Jednak dziewczyny wiedziały, że nie mogą w nieskończoność unikać odpowiedzi. Zwierzęta prędzej czy później zauważą brak klucza. Tymczasem relacje między Rudą a Łucją coraz bardziej się psuły. Jeśli myślisz, że dalej będę wysłuchiwać twojego marudzenia, to się grubo mylisz, wykrzyknęła pewnego wieczoru Ruda. Znajdę klucz sama i pokażę wszystkim, że to nie moja wina. Łucja nie pozostała dłużna. Tupnęła łapką, aż drobne listki spadły z gałęzi, na której stała. Ach tak? To zobaczymy, kto znajdzie go pierwszy. Sama też sobie poradzę. Nie potrzebuję twojej pomocy! Krzyknęła, znikając w gąszczu drzew. Ruda spojrzała w stronę, w którą odbiegła wiewiórka, a jej ogon drgnął z irytacji. Doskonale, sama to załatwię i wszyscy będą wiedzieli, kto jest naprawdę odpowiedzialny, burknęła pod nosem, ruszając w przeciwną stronę. Tak oto obie przyjaciółki, pełne złości i rozgoryczenia, postanowiły szukać klucza na własną rękę. Każda z nich była przekonana, że to ona odniesie sukces i naprawi swój błąd sama. Jednak w głębi serca obie czuły, że samotne poszukiwania w rozległym lesie nie będą łatwe. Noc zapadła nad Pupilkowem, a w powietrzu czuć było niepokój. Zwierzęta, nieświadome chaosu, jaki wisiał na włosku, spały spokojnie, a dwie przyjaciółki wyruszyły na poszukiwania w ciemnościach.
Rozdzieliły się, ale las wiedział jedno. Samotności znacznie ciężej rozwiązuje się problemy. Rozdział drugi. Poszukiwania klucza. Pupilkowo budziło się do życia w promieniach porannego słońca. Rosa połyskiwała na pajęczynach, a ptaki śpiewały radosne pieśni. Jednak ani lisiczka Ruda, ani wiewiórka Łucja nie miały czasu, by podziwiać ten malowniczy obrazek. Obie miały przed sobą misję odnaleźć zgubiony klucz do spichlerza. Każda na własną rękę, każda zła na drugą i, choćby się do tego nie przyznały, pełne obaw. Ruda ruszyła w stronę polany, na której wczoraj bawiły się z Łucją. Z ziemi unosił się zapach wilgotnej trawy, a miękkie promienie słońca igrały wśród liści. Lisiczka przesuwała się powoli, rozgarniając łapkami kępki trawy i zaglądając pod leżące na ziemi gałęzie. Może upadł gdzieś tutaj, mruknęła do siebie, chociaż wiedziała, że wczoraj dokładnie to miejsce przeszukały. Ale co innego mogła zrobić? Z kolei Łucja wybrała las przy strumyku, gdzie podczas zabawy ścigały się w skokach z kamienia na kamień. Na pewno jest tutaj, może wpadł do wody, powtarzała sobie, wdrapując się na jedno z pobliskich drzew. Z jego gałęzi spoglądała na połyskującą w słońcu taflę wody. Jej rude futerko lśniło w świetle poranka, ale zamiast wyglądać majestatycznie, wiewiórka była potargana i rozdrażniona. A jeśli to jednak wina Rudej? Myślała, skacząc na niższe gałęzie. Nie, nie będę jej winić. Sama dam sobie radę. Przez kilka godzin obie przyjaciółki przeszukiwały las. Ruda grzebała w ziemi, zbierając na futrze pajęczyny i opadłe liście, podczas gdy Łucja przeszukiwała gałęzie, rozczarowana, że nigdzie nie widzi błyszczącego klucza. To bez sensu! Ruda w końcu tupnęła łapą, stając na środku polany. W tym samym momencie zza krzaków wybiegła Łucja, równie sfrustrowana. Co ty tu robisz? Zawołały jednocześnie. Szukam klucza, to chyba oczywiste, odparła Ruda, mierząc Łucję spojrzeniem.
Po co go szukasz? Sama go znajdę, odpowiedziała wiewiórka, siadając na pobliskim kamieniu. Zapadła niezręczna cisza. Obie były zmęczone i złe, ale też wiedziały, że kłótnie niczego nie zmienią. Nagle usłyszały znajome stukanie. Na pobliskiej brzozie pojawił się dzięcioł Marek, mistrz w wyszukiwaniu najmniejszych insektów. Cóż za ponure miny, panienki! Odezwał się z uśmiechem, przysiadając na jednej z gałęzi. Czyżby coś się stało? Nic się nie stało, odparły jednocześnie, choć ich zmęczone twarze mówiły coś zupełnie innego. Oj, nie udawajcie, dziewczęta. Widziałem wasze poszukiwania z góry. Szukacie czegoś ważnego, prawda? Ruda i Łucja spojrzały po sobie, a ich uszy położyły się ze wstydu. Tak, klucz do spichlerza, przyznała w końcu Łucja. Zgubiłyśmy go, ale damy radę same. No właśnie, nie potrzebujemy pomocy, dodała Ruda, choć sama nie była już tego taka pewna. Marek zaśmiał się cicho i pokręcił głową. Ach, wy młode i uparte stworzenia! Czy nie pomyślałyście, że razem pójdzie wam szybciej? Wygląda na to, że obie macie swoje mocne strony. Dlaczego ich nie wykorzystacie? Razem? Powtórzyły zaskoczone jednocześnie. Tak, Ruda, ty jesteś doskonała w szukaniu na ziemi, w krzakach, pod kamieniami i między korzeniami. A ty, Łucjo, masz niesamowitą zwinność. Możesz przeszukiwać korony drzew. Podzielcie się zadaniami i działajcie wspólnie. Przyjaciółki spojrzały na siebie niepewnie. Może to faktycznie dobry pomysł, mruknęła Ruda. Nie zaszkodzi spróbować, przyznała wiewiórka. Dzięki wskazówkom Marka dziewczyny zabrały się do pracy. Łucja wdrapywała się na drzewa, przeszukując każdą gałąź, podczas gdy Ruda węszyła między korzeniami i w krzakach. Na początku szło im powoli, ale już po chwili zaczęły widzieć efekty. Łucjo, zobacz, ślady! Zawołała Ruda, wskazując delikatne odciski łap w miękkiej ziemi na skraju polany. Wiewiórka zeskoczyła z gałęzi, by przyjrzeć się bliżej. To kuna! Powiedziała pewnym głosem. Zabrała coś błyszczącego i zaniosła do swojej kryjówki. Jestem tego pewna. Ruda uniosła brwi. Myślisz, że to nasz klucz?
Jestem przekonana. Pełne nowej nadziei spojrzały na siebie i po raz pierwszy od dawna uśmiechnęły się. Zrozumiały, że działając razem mogą osiągnąć więcej niż każda z osobna. Idziemy za tropem, powiedziała Ruda. Razem, dodała Łucja, wskakując na grzbiet lisiczki, by z wyższej perspektywy obserwować ślady. Nad Pupilkowem powoli zapadał zmierzch, a trop prowadził ich w stronę kryjówki kuny. W sercach dziewczyn znów zagościła nadzieja, że wszystko może jeszcze się udać. Rozdział 3. Lekcja współpracy. Ruda i Łucja, uzbrojone w nową nadzieję i wskazówkę od dzięcioła Marka, ruszyły tropem kuny. Wokół lasu zapadała cisza. Dzień zbliżał się ku końcowi, a zwierzęta zaczynały szykować się do snu. Tylko ciche kroki i szelest liści pod łapami zdradzały ich obecność. Trop kuny prowadzi w stronę starego klonu, powiedziała Ruda, pochylając się nad ziemią. Patrz na te ślady, są małe, ale wyraźne. Dobrze, że to zauważyłaś, przyznała Łucja, przyglądając się odciśniętym w błocie łapkom. Ale pamiętaj, Ruda, że kuna jest szybka i zwinna. Może wspiąć się wszędzie. Lepiej sprawdzę też drzewa w okolicy. Lisiczka skinęła głową, a wiewiórka jednym zgrabnym susem znalazła się na gałęzi. Ruda uśmiechnęła się do siebie. Choć wcześniej ich współpraca kulała, teraz dostrzegła, jak dobrze się uzupełniają. Każda z nich miała swoje mocne strony, które w końcu zaczęły przynosić efekty. Czekaj, znalazłam coś! Zawołała Łucja z wysokości drzewa. Na tej gałęzi leżą resztki piórek. Może kuna tu przyniosła jakieś swoje skarby. Ruda podbiegła pod klon i spojrzała w górę. To musi być jej kryjówka, ale skoro jej tu nie ma, to pewnie poszła dalej. Tropimy ją aż do jej nory. Ich podróż trwała aż do zachodu słońca. Trop kuny prowadził przez las, wzdłuż strumyka i dalej na skraj lasu, gdzie znajdowała się gęstwina krzewów jeżynowych. Tam właśnie odkryły wąską norkę, wyraźnie zamieszkaną. To na pewno tutaj, powiedziała Ruda, przykładając ucho do wejścia. W środku słychać było delikatne odgłosy. Chyba wróciła przed chwilą do domu.
Łucja spojrzała na lisiczkę i uśmiechnęła się. Dobra, Ruda, ty porozmawiaj z kuną, masz lepszy dar przekonywania. Lisiczka westchnęła, ale przyznała jej rację. Ostrożnie włożyła główkę do nory. Halo, jest tam kto? Zapytała uprzejmie. W odpowiedzi usłyszała cichy chichot. Po chwili kuna wyjrzała z nory, trzymając coś błyszczącego w łapce. Oho, widzę, że czegoś szukacie, powiedziała kuna z łobuzerskim uśmiechem. To wasze? Tak, to klucz do spichlerza, musimy go odzyskać, powiedziała szybko Łucja, stając obok Rudej. Kuna przekrzywiła głowę. A co ja z tego będę miała? Zapytała z przebiegłym uśmiechem. Ostatnio wszyscy w lesie zajęci tylko sobą, a ja się nudzę. Mam dla was zagadkę. Jeśli odgadniecie, oddam klucz. Jeśli nie, cóż, klucz zostaje u mnie. Ruda i Łucja spojrzały na siebie, a potem na Kunę. No dobrze, zadaj swoją zagadkę, powiedziała pewnie Ruda. Kuna zamyśliła się przez chwilę, a potem powiedziała. Zimą jestem biały, a latem szarawy. Czasem pod śniegiem, a czasem w trawie. W ciszy przemykam, choć nie latam. I każdy krzak jest dla mnie chatą. Kim jestem? Ruda i Łucja spojrzały na siebie. Odpowiedź wydawała się prosta, ale chciały być pewne. To musi być zając, powiedziała wiewiórka, a lisiczka szybko dodała. Zimą ma białe futro, a latem szare i przemyka pod krzakami. Kuna uśmiechnęła się szeroko. No, no, bystre jesteście. Proszę, oto wasz klucz. Tylko następnym razem lepiej go pilnujcie. Dziewczyny z triumfem wróciły do Pupilkowa. Słońce już dawno zaszło, ale ich serca były pełne radości. Przed spichlerzem czekały na nie zwierzęta. Wszyscy wiedzieli już o zgubie. Macie klucz? Zapytał borsuk Marcel, spoglądając na nie surowo. Mamy i chcemy was przeprosić, powiedziała Ruda. Początkowo ukrywałyśmy to, bo bałyśmy się waszej reakcji, ale wspólnymi siłami udało nam się go odnaleźć. Łucja dodała, to była nasza wina, ale dzięki współpracy nauczyłyśmy się, że wzajemne obwinianie nikomu nie pomaga. Teraz wiemy, że razem można pokonać każdą trudność. Zwierzęta pokiwały głowami, a borsuk uśmiechnął się lekko. Cieszy mnie, że zrozumiałyście lekcję. Współpraca zawsze przynosi lepsze efekty niż kłótnie. Zapamiętajcie to, dziewczyny.
Lisiczka i wiewiórka uśmiechnęły się do siebie. Wiedziały, że od tej pory ich przyjaźń stanie się jeszcze silniejsza. Las znowu tętnił harmonią, a spichlerz był gotowy na nadejście zimy.